Rok mamy bardzo specyficzny, wiosenne przyspieszenie, wegetacja, potem przymrozki. Wszystko to spowodowało, że mamy bardzo dziwny rok. Są rejony, gdzie mamy bogato, są rejony, gdzie mamy naprawdę biednie. Wszystko kwitło o przynajmniej miesiąc szybciej. Nikt nie spodziewał się, że o tej porze nawłoć będzie w sile kwitnienia. W zdecydowanej większości nasze pasieki wymagają już mocnego wsparcia pokarmem. To nie jest tak, że my tylko korzystamy z tego, co pszczoły przynoszą. Pszczoły na, na użytek własny potrzebują dziewięćdziesiąt kilogramów miodu i trzydzieści kilogramów pyłku rocznie, jedna rodzina, więc łatwo sobie przeliczyć, jakie to są olbrzymie potrzeby, w związku z czym musimy karmić. Ten okres zbiegł się dosyć szczęśliwie ze wsparciem, które uzyskaliśmy z, od Opolskiego Urzędu Marszałkowskiego w ramach programu Opolska Pszczoła Miodna. dwadzieścia osiem ton ciasta, które udało nam się zakupić dzięki wsparciu. Drugie tyle zakupili nasi pszczelarze. Przy okazji jeszcze inne pokarmy. To wszystko procentuje. Mamy w magazynach ciasto, które w zasadzie już się nam kończy, bo pszczoły już kończą to, co dostały i musimy już karmić normalnym pokarmem, takim, który przygotowuje je do okresu zimowego. Karmienie to jedno, leczenie to drugie, także większość pszczelarzy już pracuje nad kolejnym sezonem, nad przygotowaniem do zimy, a wielu pszczelarzy tradycyjnie czeka na jeszcze te ostatnie pożytki typu gryka, typu nawłoć. Jeśli one wypalą, to pozostanie jeszcze ten trudny okres przygotowania. Ważne pod względem zdrowotnym dla pszczół jest, aby teraz nie brakło im pokarmu, bo te pszczoły, które przychodzą na świat teraz, to są pszczoły, które będą zimować, w większości będą zimować, w związku z czym im bardziej one będą utuczone, im bardziej będą zdrowe, a zwalczanie warozy niestety jest istotnym problemem, z którym nie radzi sobie cały świat, więc musimy starać się, aby te pszczoły jak najzdrowsze do zimowli szły i to wszystko da, da nam, że tak powiem, nadzieję, że kolejny rok będzie dobry.
Tak, to prawda, ten rok jest specyficzny. Podobnie jak u kolegów w innych miejscowościach, w Górach Opawskich pożytku, pożytek się już skończył. Braliśmy miód lipowy, karmiliśmy ciastem, aktualnie karmimy syropem trzy do dwóch, karmimy cukrem, dlatego ponieważ mieszamy go, mieszam go z ziołami, używam do tego szczawu, szczaw kobyli, używam skrzyp polny oraz pokrzywę w różnych proporcjach. No i karmimy już, już karmimy tak naprawdę ósmy dzień. Z tego ciasta bardzo fajnie, że ono jest, także polecam wszystkim, bo korzystamy z tego wszyscy, no i to na pewno pomoc jest w rozwoju, jeżeli chodzi o pszczółki.
Temat chorób pszczół jest, powiedziałbym, bardzo ciekawy. Nawet myślałem o tym, żeby zrobić, tutaj to kolega Antoni mówił o studiach podyplomowych, bo temat jest bardzo ciekawy. Pszczółki leczymy wraz z kolegami. Tutaj jesteśmy na przygraniczu, zaraz za pasieką jest Republika Czeska, także wymieniamy się też doświadczeniami. Temat jest bardzo szeroki, nie będę opowiadał. Korzystamy z lekarstw, które są w ofercie, a także z, z medycyny naturalnej. Także myślę, że problemów nie było żadnych ze zgnilcem na naszej pasiece i mam wrażenie, że no, ten rok jest naprawdę dobry, jeżeli chodzi o zdrowie pszczół.
W związku z tym, że skończyły się już większość pożytków, gdzieniegdzie została tylko gryka, moje pszczoły w tym roku już dokarmiam. Dokarmiam je ciastem pozyskanym od marszałka. W tym roku mam nadzieję, że zima będzie dla mnie łaskawa i dużo pszczół przeżyje ją. A nawet wszystkie. <laughs>
Taką rodzinną. Tato przeszło czterdzieści lat temu założył swoją pasiekę. Tutaj mamy jego ule, stare i nowe, przy których on zaczynał. My, ja je już zmodernizowałem, przeszliśmy na inne ule. Na, wy, na wygodniejsze w pracy, łatwiejsze, lżejsze do transportu. Dbamy o pszczoły, zapewniając im zdrowy pożytek. Jeździmy do rolników świadomych, którzy wiedzą, żeby nie pryskać w ciągu dnia. Wszystkie środki chemiczne są dozwolone do oprysków, tylko że tam jeszcze jest taki mały druczek po oblocie pszczół. I oni właśnie to czytają. Jeżeli pryskają, to, to, to pryskają już późnym wieczorem, późną nocą, więc u takich rolników się nie boimy, że nam wytrują. Tu w pasiece mamy około czterdziestu rodzin. Za pasieką w sąsiedniej działce mamy kolejnych sześćdziesiąt cztery ule, które przyszły z gryki. Łącznie z siostrami i z tatem mamy około dwieście czterdzieści rodzin. U nas tutaj w obrębie Małujowic gryki nie ma, aczkolwiek znajomy rolnik z okolic Grodkowa zasiał pięć hektarów poplonu gryczanego. Mam nadzieję, że po tych deszczach będzie nektarować. O pszczoły dbamy, su-, suplementujemy się apifarmą i apibiofarmą. Jedno jest do dezynfekcji uli, dezynfekcji sprzętu pszczelarskiego, drugie jest do, do wody, do syropu.
Matki kupujemy od y, znajomego pszczelarza z Zaopola. On bierze matki z tego samego źródła, co ja brałem z Niemiec od Matlocka. Będziemy dokarmiać wkrótce pszczoły. Dzięki, na szczęście mamy ciasto Urzędu Marszałkowskiego. Będziemy się nim posiłkować, bo akurat wystąpiła przerwa w pożytkach. Tutaj mają pszczoły dostęp do świeżej wody przez cały sezon. Tutaj no, normalnie powinien być wianuszek miodu, to w tym sezonie nie ma, więc y, trzeba będzie zacząć dokarmiać odkłady. Maszyna zaczyna nam chodzić. Wyciągamy ramkę z miodem. Ramka z miodem idzie do maszyny i nam automatycznie się odsklepia. Dwa noże są podgrzewane. Wyrównuje nam, same się odsklepiają, aczkolwiek jest potrzeba kontroli i sprawdzenia tych ramek, czy się dokładnie od, wyczyściły, odsklepiły. Ciskało miód przez te dziurki, a wosk wyjdzie na samym końcu.